Tutaj są wszyscy, tu, tu są wszyscy.
Dzięki, że mnie oglądaliście na filmiku, bo było tak lepiej.
Aha.
Dzięki.
Dzięki, dużo osób cię zobaczyło. Wiesz, ile osób cię zobaczyło?
Tak, sto.
Yy, pff, <laughs> nie, sto tysięcy.
Sto tysięcy?
No?
To idźmy teraz do sklepu, a teraz do sklepu idźmy.
Ale w ogóle zależy ci... Jest, zaraz pójdziemy do sklepu. Otwierasz megaboxa, dzisiaj będzie szybki odcinek, krótki. Najpierw, najpierw gadamy z widzami. Eee, chciałbyś, żeby dla ciebie coś zostawiali?
To.
Co?
Eee, serca.
Serca. Dobra, to ci lajki są nieważne, tylko serca zostawiajcie. Eee, co dzisiaj będziemy otwierać? Idziemy szybciutko do sklepu.
Tak.
Szybciutkie otworzenie. Gdzie idziemy? Tutaj? Tą ofertę.
I?
Jeszcze nie. Tą ofertę będziemy otwierać. Eee, z racji tego, że tata dostał pracę. Chciałem wam się pochwalić przy okazji.
Wow, jest tak sto gramów możemy dostać.
No dobra, to nie jest ważne. Zobaczymy, jaką mamy szansę. Tata ci pomoże. zero przecinek jeden cztery osiem osiem. Bardzo mocną szansę mamy. No to co? Chcesz otworzyć małe boksy, czy małych boksów nie?
Nie.
Nie? No to idziemy do dużego boksa.
Na drugi. Na...
Dawaj, naciskaj. Śmiało. To trzeba kupić.
Taty, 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 taty.
Mhm, czekaj.
Taty, tata kupuje.
No mam nadzieję, że wylosujemy coś. Co chcemy wylosować?
Duży gem Leona.
Lelona, tak.
Tak, ja kliknę tak.
<laughs> Dobra, poszło. O, stop, stop, poczekaj. Poczekaj, pomału.
Do sto gemów.
No, sto gemów, tak, sto gemów.
Dużo pieniążków.
Dużo. I czekaj, czekaj.
Mega box.
Teraz ja. E, abracadabra powiem. Abracadabra. Stuknij, stuknij, mamy po polsku. Czekaj, jeszcze nie. Ja robię czary sobie.
Nie.
Ja robię, ty nie musisz mi robić. Ja tym razem chcę wylosować, czekaj.
Wyczaruj Leona, żeby był.
Ta, wyczarujesz. O! Nie, co ty kliknąłem?
Nie, tak.
<laughs> Dawaj teraz ty. Jest pięć. A, Piper. Rosa. Pam. Kurczę, nie będziemy mieli chyba. Ośmiobitowiec. Ale sześć gemów i czekaj, jeszcze będzie jeden. Aha. Ostatni, ostatni to jest.
T V B?
No, no bierz.
Niech będzie tam Leon.
Dawaj, bierzemy, co będzie, to będzie. Pięć. A. Czekaj, ściszymy to.
Jest. Udało mi się, wszystko udało.
I jesteś zadowolony z tego otwo- otworzenia?
Tak. I koniec.
Nie! Jeszcze nie. Jeszcze idziemy tutaj, weźmiemy. Jeszcze jednego weźmiemy. Weźmiemy sobie megaboxa. Chyba był tutaj za sześćdziesiąt, a nie ma go już. Jest za osiemdziesiąt. To nie, to wystarczy dzisiaj. To już koniec będzie. Chyba że małe chcesz.
Mało się.
A, dawaj, nie jakie wszystkie. Możesz kilka otworzyć małych.
A! Za głęboko wszedłeś. <laughs> No.
Jest, mam dwa.
No, jeszcze cztery. Jeszcze cztery otwórz. Coś z tych małych nam nie wychodzi. Ale może nam też wygrać się Leon. Wiesz, że z tych małych można?
Tak.
Hmm. A w ogóle lubi...
I, i teraz jeszcze pięć.
No, no jeszcze trzy. Jeszcze trzy. A w ogóle lubisz grać w Brawl Stars?
Tak.
A grałeś już?
Tak.
O. Ale ściemy masz dobro. E, tego nie ma. <laughs> Fioletowego nie ma. Nie ma fioletowego. No, leci. Dobra, są gemy, fajnie i... A kupimy sobie za gemy może któregoś. No dawaj, ostatnią skrzynkę. Ostatnią małą. Mamy dużo monet, to fajnie, to tata kupi upgrade'y. Wow! Star Power! Gwie, jejku, jak super!
Dobra, no. Zrobiłem tego.
Czekaj, czekaj, ja muszę zrobić zdjęcie. Brawo! Ej, jakąś czekoladę ci będę ci musiał dać. Co?
I wiem sobie ta ludka.
Calutką czekoladę. Dobra, słuchaj, no to klikaj dalej. To mamy Star Powera. Teraz tak o.
Tylko to power.
To, to, a! To jest aż Star Power. No dobra, to teraz chciałbym się... A zaproś wszystkich do naszego klanu jeszcze.
E, pa...
Nie, powiedz, żeby wpadali do naszego klanu.
Pa, patalcie do, jeszcze do klanu.
Wpadajcie do naszego klubu. O, może klubu.
Klubu i...
Dobra, to jest nasz klub. No i co? I teraz pożegnamy się ze wszystkimi.
Pa!
Już tutaj.
Pa! Pa!
Ale co pa?
Pa! Pa! Pa, pa! Wysyłajcie mi lajki z serduszkami i koniec. Pa!
Pa! Pa! Koniec!